T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Polskie sądownictwo za obecnego rządu jest niewydolne pod względem mocy przerobowych orzekanych spraw. Rozporządzenie Unii Europejskiej dotyczące tak zwanej automatycznej wykonalności sprawi, że dokumenty pochodzące z innych państw będą podlegały w Polsce uznawaniu i wykonywaniu bez potrzeby przeprowadzenia specjalnego postępowania. Ułatwi to pracę sądom i przyspieszy ich działanie, ale nie można na tym poprzestać. Należy dalej zmierzać do tego, aby w postępowaniach czas procedowania skracać do minimum. I tutaj mam pytanie do pana ministra. Ile obecnie wynosi średni czas procedowania przez sądy tego typu spraw? O ile średnio wprowadzanie, wprowadzane zmiany skrócą czas postępowania oraz czy będzie to wystarczające działanie, które zapewni, że cały przewód sądowy będzie się odbywał w tak krótkim czasie, jak to możliwe? Dziękuję bardzo.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.